Jesteś cały dzień myślami na budowie i nie podoba ci się to, co widzisz? Jeśli chcesz rozwiązać umowę z wykonawcą, pamiętaj, że masz takie prawo i możesz to zrobić, zachowując dobre relacje. Łatwo powiedzieć, trudniej wykonać. Co zrobić w sytuacji, kiedy polubiliśmy wykonawcę jako człowieka, być może zaprzyjaźniliśmy się z nim, ale nie jesteśmy zadowoleni z jakości prac oraz ich terminowości i chcielibyśmy zakończyć tą współpracę? Jak sprawić, żeby nie otrzymać łatki trudnego klienta, trudnego inwestora? Jak sprawić, żebyśmy mogli mimo wszystko spotykać się, rozmawiać i polecać się na przyszłość? Proponuję zastosowanie asertywnej komunikacji typowej dla mediacji, którą możesz przeprowadzić w pięciu krokach. W kroku pierwszym powiedz wykonawcy, jak bardzo ci zależy na tej rozmowie. Zadbaj o okoliczności, o to, żeby odbyło się to w przyjaznych warunkach, w spokojnym, przyjaznym miejscu. Powiedz, że ta rozmowa jest dla ciebie bardzo ważna. W kroku drugim przedstaw fakty, opierając się na konkretach, czyli mów, podając szczegóły, w jakich sytuacjach, jakie zdarzenia spowodowały twoje niezadowolenie. Pamiętaj, unikaj uogólnień. W kroku trzecim powiedz o tym, co czujesz, nazywając swoje uczucie rozczarowaniem, niezadowoleniem. Masz prawo to powiedzieć. W kroku czwartym zaproponuj procedurę rozwiązania umowy. Tu chodzi o rozliczenie poszczególnych etapów prac, o protokół odbioru, o to, żebyście się rozstali w zgodzie i pokojowo. W kroku piątym przygotuj się na jego obiekcje, bo na pewno je usłyszysz. Z pewnością powie, że to był przypadek albo że bardzo żałuje. Na pewno powie, że to się więcej nie powtórzy. Może powiedzieć, że zależy mu na tej współpracy. Jeśli wiesz, że ty już jej nie chcesz, to musisz jasno zakomunikować. Podjąłem decyzję. Rozumiem, że chciałbyś kontynuować. Rozumiem, że to się nie powtórzy, ale podjąłem decyzję. Taka rozmowa umożliwi wam kontynuowanie relacji, mówienie o sobie dobrze, a zarazem pozwoli wyjść z twarzą z tej trudnej sytuacji.